Panie losie, daj mi kogoś, kto nie zerwie róż w mym ogrodzie. Kogoś, kto nie zeżre jabłek wszystkich i ucieknie za morze. Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego? Daj chłopaka, nie biedaka, daj nie cwaniaka, nie palacza, daj nie pijaka, nie Polaka, daj. Ześlij mi chłopaka, daj Polaka, tak chcę wariata, chcę pijaka, tak chcę palacza, chcę biedaka, tak.
A z nami Marek Makowski, koordynator dzisiejszego wydarzenia. Panie Marku, pogoda wymodlona, jak żeście to załatwili?
No chyba gdzieś u góry po prostu udało się i mamy słońce. Zapraszamy wszystkich dzisiaj do Wadowic na rynek. Będzie można zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku. Wszystkie osoby w wieku od 18 do 55 lat. Zapraszamy.
Bo to nie jest akcja tylko dla Dawida, ale również dla każdego potencjalnego chorego.
Tak, dla wszystkich osób potrzebujących przeszczepienia szpiku od osoby niespokrewnionej.
Która to już wasza akcja w Polsce?
O, to już tysięczna. W Wadowicach jesteśmy kolejny raz, z czego się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że dzisiejsza akcja dedykowana Dawidowi zakończy się podobnym sukcesem jak akcja dla Lilki, która miała miejsce trochę ponad 2 lata temu, kiedy zarejestrowało się blisko 1500 osób.
No to tym razem to raczej tyle się nie może zarejestrować, skoro się już 1500 osób jest odfajkowanych.
Oczywiście im więcej akcji na danym terenie, tym trudniej zarejestrować osoby, bo po prostu są już zarejestrowane. Niemniej odzew jest bardzo duży, więc liczymy, że tych potencjalnych dawców także będzie sporo w dniu dzisiejszym.
Cholerny światło tu jest. Tak, nie wejdę do słońca. Cała akcja trwa dosłownie kilkadziesiąt sekund, no może kilka minut. Asia Gradecka pokaże nam, jak się to robi.
Więc otwieramy pudełeczko. Mamy tutaj dwa patyczki. Jeden z nich wyciągamy i po wewnętrznej części policzka przez minutę pocieramy. O.
Nie boli.
Nie boli.
Po czym? Co na ciąg dalszy?
Po czym tą pałeczkę przez 2 minuty suszymy. W międzyczasie możemy drugą pałeczkę pocierać o.
Drugą część.
Mhm. No i po minucie pocierania przez 2 minuty suszymy i gotowe. Po wszystkim. I teraz wkładamy to do koperty, która jest opisywana i potem jest badany ten wymaz.
Ślicznie dziękujemy.
Proszę bardzo.
Takiego chłopaka. Takiego chłopaka. Takiego chłopaka. Takiego chłopaka. Takiego.